Cześć, dzień dobry moi drodzy, ja jestem Fiftik, witam was w kolejnym filmie na tym kanale, w sumie, na którym dawno nie nagrywałem, ale nie wspominając o mojej przerwie. Dzisiaj gramy sobie w Breaking Pointa z moją znajomą, bo się przywitaj.
Hejo.
Weź głośniej powiedz, bo ja mam zepsuty mikro.
Hejo!
Dobra, mniejsza. Dzisiaj właśnie gramy sobie w Breaking Pointa, bo dawno nie grałem w tą grę. Bardzo dawno. Czemu ja tu... A, dobra, zapomniałem.
Jestem w rundzie. <laughs> Mi.
A tam jesteś.
Ja tu dog.
Czekaj, przybliżę kamerkę. Mogę przybliżyć? Poczekaj. Przybliżę, dam kamerkę bardziej tak na ciebie.
Jestem dogiem. Ja chcę. Ej, 8.
O, patrz. Się jak wymaga.
Ej, dajcie mi.
Skaczę ci za plecami.
Mogę ja? Ej, no, o dobra, ja idę.
Dobra, git, dawaj. Jedziesz.
Ojeju, przecież ją kilnęłam.
<laughs> Jak ci sprzedała w mordę w ogóle.
Ej, no przecież kilnęłam. Bo mi się może tak zacięło. U mnie była i się nie ruszała, ja ją kilnęłam, a ona mnie kilnęła.
Dobra, w dupie.
Dobra, walić. Gdzie ty jesteś?
O, jaki frajer wygrał.
Where are you?
Dobra, dawaj, lecimy.
No gdzie jest? O, siema, co tam?
Albo dobra, w sumie tak trochę możesz się drzeć, bo... I tak ja mam zepsute mikro. Właśnie, moi drodzy, za 5... Nie, za 6 albo 5 miesięcy są moje urodziny. No tak jakby za 5 od stycznia, ale za 6 od grudnia, więc... Bo i kupuję sobie nowy telefon, także no.
O, runda, runda.
Runda. Dobra, jedziemy.
Dobra, super.
Na co jest? Na noże.
No, w końcu ja...
Dobra, dawaj głosuj na tego typa ze skinem takim rainbow. Z takimi skrzydłami.
A, na tego obok.
No dawaj. Gdzie ty jesteś?
<laughs> Tutaj.
Aha, dobra.
Ej, co to? Ja daję na co?
Dawaj na tą, o, patrz, na tą. Patrz, patrz, widzisz?
No widzę, dobra, dam na nią.
To daj na nią.
Dam.
Jest, będzie? Dobra, będą się bić. Fajne będzie, jak zostaniemy na 1v1. No nie? Dobra. Czekaj, co? A to tamta!
No.
Ja na telefonie u ciebie widzę, jakbyś ty miała, nie wiem, odwrócony ekran.
No wiem. No, bo ty siedzisz po drugiej stronie.
Aha, dobra, no też mądry jestem, nie?
Dobra, daj na to, bo...
Dawaj na tego typa obok ciebie.
No właśnie chcę, no właśnie to powiedziałam. No kto na ciebie daje?
Ej, fuck, bo ja będę. Problem. Z kim? Ej, z nikim!
Z nią.
Łatwo.
Dobra, ja daję na tego obok mnie.
Dawaj na tego typa, no.
No co ona na mnie ktoś?
Musimy się go pozbyć. Ja na ciebie nie dałem, o co chodzi. No i patrz. A nie, dobra, oni się będą bić.
No nie. Dobra.
Ja nie ogarniam właśnie rzucania tymi nożami.
Już. Ja ogarniam.
No wiem, bo trzeba pewnie przytrzymać. Dawaj na tą babkę obok ciebie bez skina.
Okej.
Przepraszam.
Zdrowie.
Demonetyzacja, witam. <laughs> A co jest? Z kim ona się bije? A z tym lamusem tu. Jezus Maria.
Serio? Serio?
Dwóch nieogarniaków.
No, ale on ma. I dobra, nie, ja daję na tego.
Ej, dawaj, dawaj na mnie i na niego, na tego typa, bo ja się chcę z nim bić. Please, ja chcę. No i gówno, nie mam żadnego głosu. Bez sensu. I chłop teraz zginie.
Tutaj na mnie.
Co?
Tutaj na mnie i na tego.
Tu on. Tom, dobra?
No, na tą.
Dobra. Ej, jak na niego głosują? O, dobra, dobra. Ej, będziesz się z nią biła. Dawaj, jedziesz ją. Nice. Dobra, to dawaj teraz na tamtego typa, co siedzi se tak. Znaczy, po prostu, wiesz, o tego mi chodzi.
Tego na dwa?
No, nie tego, tego, tego.
No dałam na niego.
Ej, bije się z nim. Nice. Dobra. Dawaj teraz tego nuba porób. Tego, głosy na niego.
On nie jest za bardzo. No, o nie, ja z nim będę.
No to bij się z nim, walić.
Dobra.
Dawaj go.
Co?
Dobra. Ja głosuję na tego typa.
Ej, nie, on jest tryhardem.
Ej, co za gówno. Ja się z kim mam się bić? Dobra, to podskok.
To ja se gram.
W automat?
No.
No gościu, nie rzucaj tym gównem. Śmieciu rudy. Dobra, dychaj. Patrz, wygram to.
Dobrze, że mi się udało na automatu zagrać.
What? No nie! Dobra, S, S, S. Ludzie winek.
Lol.
Widzowie, patrzcie, mamy winka.
Brawo!
Pierwsza runda.
Ej, patrz w ogóle na co ja zbieram.
Zniszczę lampę, czekaj. Jak się tymi mieczami rzuca? Znaczy trzeba przytrzymać.
No. Patrz, ja na to zbieram 7000.
Na którą? Po co?
To jest mega fajne.
Nie opłaca ci się, a ile ja mam w ogóle hajsu?
Ja mam 1000 coś tam.
A gówno. Ja mam tylko 500. Mogę sobie to kupić, ja będę zbierać na to.
Nie, ty masz 409.
No, ale dla mnie to jest 500. Podejrzewam, że będzie na pistolety. Tak.
No nie! Ja nie lubię pistoletów, a ty?
Też nie lubię.
No są głupie.
Jep, aha.
A, wygraliśmy, super.
Ale jak to, czemu?
Bo on wyszedł z gry.
Aha. Pff.
Bo nie wiedział, o co chodzi. <laughs>
Boże.
To chyba ma pistolet w łapie, no to chyba wie, że ma strzelać, nie?
No tak, ale no nie zdążyłem chyba. Dobra. Nie, teraz też jest na pistolecie. Kurczę.
No ona jest, pa. Ona. Ta jest, pa, ona ma pistolet, a nie, każdy. 3, 2,
Jak będziesz strzelać, to kliknij zamiast tego na górze, to to na dole, bo jest lepiej.
Czemu?
Patrz, zaraz pokażę, jak ja bym miała.
Dobra. Tylko weź się nie drzyj. Proszę.
Spoko. Patrz.
O, no i co?
Kliknęłam tu na dole.
No i co?
No co jest? To teraz nie działa już.
No i gówno. Żeś się kliknęła?
Gdzieś na... Strzeliłam w niego.
Żeś się kliknęła. O Jezu. Daj pomocy.
O, nie mogę strzelać!
Ale ciul, ja zdechnę. Jaki ciul. Bezsensowny. No jeb, zdechłem. Dobra.
Wiem, kto cię zabił.
Kto?
No ta, obok ciebie. Blondyna.
Nie wiem, jaki to blond.
Trzymaj kciuki, że wygram.
No patrzymy.
Dobra, to mam ja.
A potem co, będziecie się strzelać na pistolety, czy potem się na kosy będziecie bić?
Potem będziemy się ten bić.
Na kosy?
Mm?
No dobra.
Na noże.
No na kosy, no. 37 winsów mamy. Winów, a nie winsów. Boże święty.
A ja mam, powiedz mi.
Ty masz 41.
40. Ja mam więcej od ciebie.
No nie, ale ja mam więcej, wiesz?
No ja mam.
Co się pytasz?
Patrz, patrz, kliknąłem to na dole.
No i co mi z tego?
I oni tego nie widzieli, tylko widzieli jakby światełko na mnie. To było reszta. No nie, ja zdechłam.
Po co?
<laughs>
No i pa, będą się bić na noże teraz.
Where are you?
Ej, chodź tu, gdzie ty jesteś?
Właśnie gdzie ty?
O, chodź, pa, weź stań tu do tej szyby. Tak jakby patrzę tam.
Gdzie, bo ja cię...
No chodź tu, pa. Ja wejdę na ciebie i weź skacz cały czas. To mnie z run boostujesz.
Mhm.
Czy no run boost, no. Gdy jesteś... O, dzięki. Dobra. Gdy jesteście fanami CS-a, to też tak będziecie na to wołać. Dobra, dawać na kosy, tak? Bo ja chcę na kosy.
Ja też.
Najlepsze jest to takie wybieranie.
Lawa się kiwa, la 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 la.
Najlepsze jest to... Na co to jest?
Na razie nie ma jeszcze rundy.
No jest, na kosy, dobra, bo babka ma kosa.
Jest dobra,
Ej, ona będzie wybierać.
Ja, mi.
Ja chcę, gościu.
Chłop chodzi jak gówno w szeremblu.
No, to tak.
Serio. No i co wy robicie?
Czy ja coś u ciebie... Tak.
Jezus Maria.
W ścianę waliła.
Brawo. Mi pro. Przed chwilą cię gościu porobiłem. Co się prujesz do mnie? Onob. Kumasz to, że napisałem onob? Dzisiaj się nie mówi nob, tylko się mówi onob. Rozumiecie to, ludzie? Dzisiaj się mówi onob, a nie nob. Fucking shit. Dobra, masz szczęście. Najlepsze jest to, że ogólnie ta klawiatura ląduje do niej, na której ja gram, a ja <laughs> już tą klawiaturę tak naprawdę rozwaliłem. A chcesz tą klawiaturę na pewno? No w sumie nie chcę.
Ja przed chwilą wybierałem.
Serio?
No.
A co, zdechłaś?
Nie.
Jezu, no co ona robi, nie? Ja nie mogę. Jak ci ludzie w ogóle chodzą. O!
Ty! Nie, nie, ani się wasz mnie. Nie. Tak, tak. Nie, nie!
Wybrałem. Dawaj, chodź na Gala Fighter się bić. No ty cwelu!
<laughs> I co, i co?
Zapraszam. Dobra, ja cię w kolejnej rundzie rozwalę, tak? Czy to teraz był taki po prostu przypadek? Gówno! Ja sobie podmieniam skina, będę, nie wiem, Indianem jakimś. Dobra.
Gdzieś jestem pro.
Ty gówno nie pro.
<laughs> O ty!
Nie zasraj się.
Zaraz ty będziesz gównem.
To chcesz się przekonać, że przegrasz?
Ty przegrasz.
Patrz, zobaczysz zaraz.
Bo co, bo Indianin ci dał moc?
A ja ciebie będę bić, dopóki cię nie zabiję, nie?
Haha.
To zaraz zobaczymy, kto będzie, haha. Ej, co, czemu chłop tam jest? Ej, lol, chłop jest odpałem. Bo on przed chwilą był tutaj chyba.
Kurde, powiedziałem.
Ty, bo za demonetyzacja. W Filmorze 9 nie ma cenzury. No chyba, że jest, nie wiem, widzowie, napiszcie mi. Jeżeli ktoś z was ma Filmorę 9, to mi napisze, czy tam jest cenzura, czy nie. A ja spróbuję. Dobra, weźcie ją zabijcie, jakbyście mogli.
Nie?
Czekaj, napiszę. Żeby cię walili. Please kill.
No, fajnie, żeby pisać.
Ej no!
Please kill do... Dobrze.
Gdy... Dobrze mnie napisałeś wcześniej.
Do... Kill... No dobra. I nie wiem pisać w ogóle.
Patrz, ja będę. Jestem nubskim nubem. Dobra, to ja...
Nie żeby coś, ale cię zabije.
Wiem, bo ja już...
Dawaj ją!
Dobra, przegrałam.
Dobrze! Dobrze!
Gdzie on jest? I strasznie go ścina. Ej, mi go strasznie zacinało.
To.
Serio, on u mnie stał w miejscu.
No to masz problem.
LOL?
Pewnie się zdziwiłaś dlatego, że przegrałaś z takim nubem.
On jest pro.
On jest gówno.
No. <laughs>
Ja bym go tak oporobił. Tego.
Siema, to ja. Indianin, to ja.
Czekaj.
Ale to ja jestem obok ciebie, ja skaczę.
Ej, ktoś do mnie dołączył. Ej, patrzcie! Ej, Hubert podłoga 84 do mnie dołączył. Nazwę jego kanału macie w opisie, byczki.
Tam jestem ja.
Wiem, a tu jest on, patrzcie. To jest on. Nazwę jego kanału macie w opisie. Nie. No co? Ja się z nim lać nie będę. Zdychaj.
Dawaj na mnie.
Tak? Dobra. Gdzie ty jesteś? Ty jesteś tym Indianem.
Tutaj.
Dawaj ją. 3, 2, 1, go!
Wow.
Leżysz.
Daj na mnie, ja na ciebie.
Dobra, ja daję na ciebie, bo ja chcę cię zabić.
No ja ciebie.
Mi ok.
No!
Z kim ja? Aha, z tą idiotką. Ej, pa, ona mnie zabije.
No ona cię...
Patrz, żartowałem. W ryj dostała. Dobra, patrz, ja ugrywam to.
Daj na mnie.
Ace'a robię.
Będziesz z tą obok ciebie.
Ludzie, robię Ace'a.
Będziesz z tą obok ciebie.
Hashtag Ace. Robię Ace'a, robię Ace'a. Dawaj. Ja muszę Ace'a zrobić. Znaczy no, tyle fragów mam tak naprawdę jeszcze do zrobienia.
Ja będę z tobą.
A no nie, no i gówno nie zrobię Ace'a. Popsuliście mi mojego Ace'a.
<laughs>
Ty zginęłaś?
No.
Dobra, pozbyłem się ciebie.
To mi strasznie się zacina.
Stąd.
Naprawdę mi się strasznie zacina.
No bo masz telefon, na telefonie zawsze zacina.
Nie.
O, ty cwelu. O, ale w mordę dostałem. Dobra. On tu jest dalej, ten typek? Dobra. Ale ogólnie nazwę jego kanału macie w opisie, także wbijajcie, zostawcie mu suba. No i masz tak naprawdę farta, że wbił na odcinek, nie? Ja sobie dam na mojego normalnego skina, bo nie mogę chodzić w tym gównie już.
Nie zobaczysz mnie już nigdy.
Co? Co ty zrobiłaś?
Co ja zrobiłam?
Czemu to się podnosi?
Co ja podnosi?
Ej, ja się tu podnosiłem. Patrz. Czekaj. A no dobra, żartowałem.
Nie znajdziesz mnie i nie wiesz, gdzie ja jestem.
Pokaż na fonie, ale pokaż na fonie, serio. Please.
Nie ma mnie.
No pokaż, bo ci ten telefon zabije. A ty tam jesteś.
Ale ja nie mam niku.
Co? No przecież... To weź chodź do mnie, stój tam przy niej. No i ciula, nie macie. To ty?
Tak.
Ja pierdzielę. Aha, faktiko. Ale ci loguje, pokaż to.
No.
Jak wy na telefonie gracie, ludzie?
Bo ja tutaj mam słabego neta.
Lol. On jest dobry, no co się prujesz? Ej, spróbuję na twoje...
Nie, ja mam lepszego, oryginalnego skina. Ja muszę się przebrać.
No ty masz skina, bo masz lepszego, bo masz za Robuxy, a ja nie mam. Dobra, no gościu, startujcie, Boże święty.
Dobra,
A. Szkoda, że live'a niestety nie mogę zrobić.
to jestem ja. To jestem ja.
Widzę.
Ej, teraz ty mnie wybij. Wybij, zabij mnie. Skacz.
Co jest? A, to ty.
Skacz.
No mówiłem, że to dwa.
Nice.
Dobra, ludzie, idziemy grać w automat. Gramy w automata.
Okej.
No i gówno.
I dupa.
No i na pistolety jeszcze jest. Najgorzej. Co się prujesz?
Ja mam jeszcze bardziej.
Ej, ciul, ja nie mam.
A ja? Ja też nie.
Masz! Po co odchodziłaś?
Bo ja chcę tu przyjść.
Ale ja mam tu gdzieś. Ty masz tu przyjść, żeby cię słyszeli widzowie też.
No dobra.
No to chodź tu. Ej, patrz, jaki ludek Among Usowy.
Ja takie coś miałem.
Chłopco rąk. What the fuck?
To są jego ręce!
What the fuck? Dobra, dawaj automat. Gdzie jest automat? Tam jest automat, no. Flyer, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. To jest na noże? O.
Nie, bo na pistolety. Ty jesteś! Ej! Ty jesteś?
No.
I czemu mnie zabijałeś od razu?
Nie wiem. Strzeliło się, to tak przez przypadek strzeliłem.
Tak, przez przypadek. Wiedziałem, jak na mnie celujesz. A i tak przez przypadek i tak cię...
No tak przez przypadek na ciebie celowałem, no bo chciałem wycelować, wiesz, w innego chłopa. Po prostu, no. I tak jakby ty podszedłaś mi pod celownik, bo moja myszka po prostu ruszyła tak. No wiesz, o co chodzi, nie?
Czyżby?
No i ciul. A nie, dobra, żartowałem. Dajcie mi pistol.
Zabić go!
Nie. No nie! Gościu, dobra, nie celuj we mnie. W nią, w nią, w nią, w nią. Dobrze. Dobry piesek. Sorry, dude.
Nie, moja koleżanka jest. Głupi.
Gdzie?
Koteł.
Co?
Sara, pójdziemy na inny serwer. Błagam.
No po co? Trudno walić ją. W dupie ją mam. No i zdechła. A nie, dobra, nie zdechła.
Zaraz się jej odechce za mną tak chodzić.
Dobra, Jezu, walić ją. Ja się nie dziwię, że ona ma 5 latek, no.
No ma.
Serio?
Nie. 8.
No ile ona ma? 6?
8.
Co?
8, ty grubas ma 8 lat.
Serio?
Głupku, no!
No cicho bądź.
Nie, no idź mi stąd.
No i dobrze, łatwo. Nie strzelił frajer.
Słuchaj, to ja się szybko przebiorę.
Proszę, proszę, proszę. Dobra. Proszę, żebym ja teraz nie zdechł. Łatwo, dobra, S, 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 S.
Sorry, musiałam się przebrać, żeby mnie nie rozpoznała.
Ej, czemu ja nie trafiłem? Jaki bezsens. Dobra, widzę. Dobra, bijemy się. Ja to wygram, patrz. No i ciula. O Jezu, aż mi słuchawka wypadła.
Widzę, że wygrałeś.
Dobra. Dziękuję wam, moi drodzy, za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale. No i co? Lecimy z filmem, nie? Pa.